Nieprzypadkowo kanonizacja Jana XXIII i Jana Pawła II dokonała się dziś, w niedzielę Miłosierdzia Bożego. Papież Polak jak nikt inny przyczynił się do rozwoju kultu Miłosierdzia Bożego. Uczynił to w oparciu o mistyczne doświadczenia siostry Faustyny Kowalskiej. Pod datą 22 lutego 1931 roku siostra Faustyna zanotowała w dzienniczku słowa Jezusa: Mój obraz w duszy Twojej jest. Pragnę, aby było miłosierdzia święto. Chcę, aby ten obraz, który wymalujesz pędzlem, żeby był uroczyście poświęcony w pierwszą niedzielę po Wielkanocy. Ta niedziela ma być świętem miłosierdzia. Jezus ponawiał to wezwanie wielokrotnie w mistycznych doświadczeniach siostry Faustyny. Ideę święta miłosierdzia podjął jako pierwszy ksiądz Michał Sopoćko, ojciec duchowy siostry Faustyny. W roku 1946 Konferencja Episkopatu Polski na czele z prymasem Augustem Hlondem wystosowała do Stolicy Apostolskiej petycję o wprowadzenie święta Miłosierdzia Bożego. Jednak Święte Oficjum udzieliło odpowiedzi negatywnej, która w kolejnych latach została jeszcze wzmocniona. Wydawało się, że liturgicznego święta Miłosierdzia nigdy nie będzie. Trwała jednak teologiczna i pasterska refleksja nad objawieniami siostry Faustyny, a przede wszystkim działał sam Bóg. Sytuacja dojrzała wraz z pontyfikatem Jana Pawła II, który jeszcze jako biskup krakowski był orędownikiem kultu Miłosierdzia Bożego. W roku 1993 siostra Faustyna zostaje beatyfikowana. W roku 1995 Kongregacja do Spraw Kultu Bożego i Dyscypliny Sakramentów zezwoliła na obchodzenie Święta Miłosierdzia w Kościele w Polsce. Natomiast podczas kanonizacji siostry Faustyny w roku 2000 Jan Paweł II ogłosił drugą niedzielę wielkanocną świętem Miłosierdzia Bożego dla całego Kościoła. O miłosierdziu mówił też wiele Jan XXIII. W jego dzienniku duszy znajdujemy takie oto słowa. Słuszne jest powiedzenie, że nasze nędze są tronem Bożego Miłosierdzia. Ale jeszcze więcej słuszności zawiera zdanie, że najpiękniejszą nazwą dla Boga i najpiękniejszym Jego atrybutem jest miłosierdzie.
Oddajmy jeszcze na chwilę głos papieżowi Janowi Pawłowi II, który w swoim testamencie w roku 2000 dopisał: Kiedy w dniu 16 października 1978 roku konklawe kardynałów wybrało Jana Pawła II, prymas Polski kardynał Stefan Wyszyński powiedział do mnie: zadaniem nowego papieża będzie wprowadzić Kościół w trzecie tysiąclecie. Nie wiem, czy przytaczam to zdanie dosłownie, ale taki z pewnością był sens tego, co wówczas usłyszałem. Wypowiedział je zaś człowiek, który przeszedł do historii jako prymas tysiąclecia, wielki prymas. Byłem świadkiem jego posłannictwa, jego heroicznego zawierzenia. W ten sposób zostałem poniekąd przygotowany do zadania, które w dniu 16 października 1978 roku stanęło przede mną. W chwili, gdy piszę te słowa, jubileuszowy rok 2000 stał się rzeczywistością, która trwa. W nocy 24 grudnia 1999 roku została otwarta symbolicznie brama Wielkiego Jubileuszu w Bazylice Świętego Piotra. W miarę jak rok jubileuszowy 2000 posuwa się naprzód, z dnia na dzień i z miesiąca na miesiąc zamyka się za nami XX wiek, a otwiera wiek XXI. Z wyroków opatrzności dane mi było żyć w tym trudnym stuleciu, które odchodzi do przeszłości, a w roku, w którym wiek mojego życia dosięga lat 80, należy pytać, czy nie czas powtórzyć za biblijnym Symeonem Nunc dimittis. W dniu 13 maja 1981 roku, w dniu zamachu na papieża podczas audiencji na placu Świętego Piotra, opatrzność Boża w sposób cudowny ocaliła mnie od śmierci. Ten, który jest jedynym Panem życia i śmierci, sam mi to życie przedłużył, niejako podarował na nowo. Odtąd ono jeszcze bardziej do mnie należy. Ufam, że On sam pozwoli mi rozpoznać, kiedy mam pełnić, dokąd mam pełnić tę posługę, do której mnie wesłał 16 października 1978 roku. Jak co roku podczas rekolekcji odczytałem mój testament z dnia 6 marca roku 79. Dyspozycje w nim zawarte w dalszym ciągu podtrzymuję.
Dzisiaj patrzymy na nowych świętych papieży Jana XXIII i Jana Pawła II. Ale warto zauważyć, że w ogóle żyjemy w okresie wybitnych świętych papieży. Pius XII, Jan XXIII, Paweł VI, krótko Jan Paweł I, Jan Paweł II, Benedykt XVI, a dziś Franciszek. Wielcy papieże nie biorą się znikąd. Są owocem żywotności Kościoła. Ogłoszenie Jana XXIII i Jana Pawła II świętymi jest okazją dla nas więcej, wyzwaniem, aby ożywić przywiązanie i miłość do Kościoła, który daje nam takich pasterzy. Do Kościoła i do Chrystusa, który posyła Kościołowi swego ducha.
Uczestniczymy we mszy świętej kanonizacyjnej papieży Jana XXIII i Jana Pawła II. Obaj papieże byli wielkimi czcicielami Matki Bożej i Matki Bożej Jasnogórskiej, do której pielgrzymował również Jan XXIII. Od młodości był on zaznajomiony z historią Polski, zwłaszcza poprzez lekturę trylogii, i upatrywał w Maryi Częstochowskiej szczególną orędowniczkę. Na Jasną Górę pielgrzymował w 1929 roku.
Piastując godność arcybiskupa Aeropoli, wizytator apostolski w Bułgarii, ksiądz Roncalli, późniejszy papież Jan XXIII, w 1929 roku przybył z pielgrzymką na Jasną Górę, a była ona związana z 25-leciem jego święceń kapłańskich. Późniejszy papież po odprawieniu mszy świętej przed cudownym obrazem Matki Bożej zwiedził klasztor i sanktuarium, a w bibliotece złożył znaczący napis: Królowo Polski, mocą Twojej potęgi niech zapanuje pokój obfitości darów w wieżycach Twoich.
Święci bywają ogłaszani lub po prostu uznawani przez wiernych za patronów w jakichś szczególnych sprawach. Na przykład święty Krzysztof jest uważany za szczególnego patrona podróżujących, a patronami czego są Jan XXIII i Jan Paweł II? Jan Paweł II jest uważany za szczególnego patrona małżeństw, rodziny, młodzieży. W orędziu na 29. Światowy Dzień Młodzieży papież Franciszek napisał m.in.: Kanonizacja Jana Pawła II w drugą niedzielę wielkanocną jest wydarzeniem, które napełnia nasze serca radością. Będzie on wielkim patronem Światowego Dnia Młodzieży, którego był inicjatorem i promotorem. A we wspólnocie świętych nadal będzie on dla was wszystkich ojcem i przyjacielem. Angelo Roncalli, przyszły Jan XXIII, w wieku 20 lat musiał przerwać studia teologiczne w seminarium, aby odbyć służbę wojskową. Potem, już jako kapłan podczas I wojny światowej został powołany do wojska na kapelana, stąd też nowy święty uważany jest m.in. za patrona wojska. Jan XXIII uważany jest też, i to nie tylko przez katolików, za patrona dialogu ekumenicznego, patrona wysiłków na rzecz jedności chrześcijan. Wszak to od niego i zwołanego przez niego soboru zaczęło się zbliżenie pomiędzy różnymi wyznaniami chrześcijańskimi.
Powoli dobiega końca Komunia Święta podczas mszy świętej kanonizacyjnej tutaj na placu Świętego Piotra w Watykanie. W południe Ojciec Święty, jak każdej niedzieli, odmówi modlitwę, tym razem modlitwę okresu wielkanocnego Regina Coeli, a poprzedzi ją krótkim rozważaniem.
Realizatorzy pokazują nam oficjalne delegacje, które przybyły z blisko 100 krajów na dzisiejsze uroczystości kanonizacyjne. Powoli pojawiają się, widzimy coraz śmielej flagi. Dominują dzisiaj w Rzymie, na placu Świętego Piotra i wszędzie, gdzie są pielgrzymi. Oczywiście flagi biało-czerwone. Do końca nie wiemy, ilu pielgrzymów przybyło z Polski. Można przypuszczać, że skoro przyjechało tutaj 1700 autobusów, ponad 50 samolotów wyczarterowano, jest ich tutaj bardzo, bardzo wielu. To kolejne wielkie spotkanie modlitewne Polaków w Wiecznym Mieście. Przypomina te wielkie spotkania z papieżem Janem Pawłem II, których byliśmy świadkami przez ostatnie dziesięciolecia.
W Talmudzie mówi się, że w każdym pokoleniu jest 36 sprawiedliwych, którzy ratują świat i ludzkość.
Trwajmy kilka chwil w cichej modlitwie.
Eliotoaf stwierdza, że nic lepiej nie określa postaci Jana Pawła II niż właśnie słowo sprawiedliwy. Inny z rabinów tak powiedział o Janie XXIII. Żydzi będą zawsze pamiętali Jana XXIII jako siłę sprawczą Soboru Watykańskiego II, który zmienił spojrzenie katolików na inne wiary, a szczególnie judaizm. Rabin Abraham Cooper odnotował natomiast fakt, że Jan Paweł II zdecydował o wznowieniu pełnych relacji dyplomatycznych Watykanu z państwem Izrael. Przypomniał ponadto, że papież wetknął w szczelinę ściany płaczu karteczkę z prośbą o przebaczenie grzechów.
Módlmy się.
Oremus.
Wszechmogący Boże, spraw, aby działanie wielkanocnego sakramentu, któryśmy przyjęli, nieustannie trwało w naszych duszach przez Chrystusa Pana naszego.
Concede quesumus Domine, Paschalis praeceptis sacramenti continui in nostris mentibus perseveret. Per Christum Dominum nostrum.